A widzowie, dzisiaj gramy sobie w Obby Escape. Patrzcie, mamy tutaj Gravity Coila i możemy sobie podskakiwać. Wii, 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 wii. Gramy sobie, jej! Ale fajnie, jej! Ała, nie, nie. Mam nadzieję, że ja tutaj nie spadnę, ale to się chyba nie da przegrać. Nie, no nie da się przegrać. Dobra, lecimy sobie. Wow, jak fajnie! Wii! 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 A woda jest miła? Tak, woda jest miła! To nie jest żadne obby, to nie jest żadne obby. To nie jest obby, nie zgadnę, to też mnie nie zabije. Oczywiście, że tak! To nie jest żadne obby. To nie jest żadne obby, to nie jest żadne obby. Uuu, to też nie jest, to też nie nas nie zabija pewnie. Oczywiście, że tak. Jest dmuchany, więc to nas nawet jak nawet zabije. Pewnie, pewnie jak skoczymy do wody, to dziwo też nas pewnie nie zabiją. Sprawdzimy. O. Ojeju, przegrałem. Czyli jednak nas mogą zabić. Bip. Piu. Piu. Bip. Stage. Dziesięć stage'u. Biu. Widziła. Bidui. Jej. Jak fajnie. Ale zabawa. Uhuhu. Oczywiście zostawcie też łapkę w górę i subika. Nie przegapić więcej takich materiałów, jak sobie skaczemy, jak kangury. Jej, o, tutaj teraz pieniądze, to są chyba pieniądze. O, dzień dobry. Dzień dobry, jakaś pani tutaj sobie siedzi. Dzień dobry. Pozdro. Dobra, lecimy. Czy możemy, czy możemy stąd wyjść? Nie, przecież to jest, to jest przyjazne obby. To nie jest żadne obby, to jest przyjazne obby. Dobra. Dobra, podejrzania, to nie jest. Co? Tego tutaj też się nie da przegrać. Tu się nie da przegrać. To jest obby, w którym się nie da przegrać. Hui, hui! Bije. Woo, woo. Woo, woo. No, wow. Czemu to nie zjeżdża? No zjeżdżaj! Wii! Widzowie, widzowie, to nie zjechało. Innym się Gravity Coil obniżył. Ale zabawa! Wii! Plu! Nie! Przyjazne obby, nie zabijaj nas! Przyjazne obby! Wow, jakiś młotek! O nie! O nie, najgorzej! To już nie jest przyjazne obby. To było przy... Czemu dostałem procę? Czemu dostałem procę? Czemu ja mogę z niej strzelać? O co chodzi? Ja będę miał z kimś walczyć? Ja dostałem procę. Hej!
Patrz, mam procent, normalnie mogę strzelać. Piu, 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 piu. Trzy. Czy ta magma mnie zabije? Wolę nie, wolę nie testować. Chociaż dobra. Może przetestuję. Ui, jak fajnie. Jej. Jej. Ui, ui. Stage dwudziesty czwarty z dwieście dwudziestu jeden. dwieście. To jest easy, obby nieważne, tam jakieś są kolcze. Damy radę tak przejdzieć? Oczywiście, że tak. Mam gravity coil. Gravity coil. Dobra, może za coś tą procą mogę sobie zrobić. Nie wiem, mogę... No ja no, no strzelać ja na pewno nie mogę strzelać. Co jest? Co jest? Są takie liny? Ej, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czy oni to, o to zadbali? No nie! <laughs> Chciałem to bierze testować. Zabra- zadbali o to. Jej, jej. Ale zabawa! Uhuhu! Jej! Ale fajnie! Jeśli gra... O, o nie, jakieś kolce są. Czekam na... My tutaj nie dziabniemy. Pa, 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 pa! Ja to mogę, może ja mogę niszczyć te blokady. Bo na mi to podejrzanie. Ale za procent. Czemu to tylko ziemia była? Co jest? Co jest? Te stron. Czu, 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 czu. Nie no, nic mnie nie goni. O dziwo, nic mnie nie goni. O tak! Bi, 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 di, bi, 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 di, bi, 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 di, bi, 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 di, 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 di. Ale tutaj fajnie. O, teraz jak świeczyczka tutaj skaczemy. Jest cool, jest cool, jest naprawdę cool. Hi. Dobra, teraz kolejne obby. Uuu. O nie! Tutaj Sendrina! Co jest? Dzień dobry, pani Sendrina, do widzenia! To się robi teraz horror robi. To było przyjazne obby, a teraz coraz więcej na nas czeka. Ja wiem i dostaniemy po to, żeby walczyć z tymi Sendrinami. Patrzcie to! Pół, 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 pół! Przecież ja tą Sendrinę mogę zniszczyć. Sendrinę. Nie, nie mogę. O dziwo. Dobra. Idziemy dalej, bo zacznę procent na wszelki wypadek. O nie, dobra, to już widać, że to już nie jest takie fajne obby, jak było. No, zdecydowanie.
To nie jest fajne obby. Widzowie, to jest creepy obby, to jest horror obby, to jest ultimatum terror obby. To jest na serio horror obby. Przez klatki. Ła! Uj, uj. No dobra, to jest w takim razie. Jasny gwint, co to za obby? czterdziesty, czterdziesty pierwszy. Jeszcze osiem stage i ten. Kończymy. Co jest? Wow. To jest labirynt, jak rozumiem. Nie, to nie jest labirynt. O co chodzi? More games invade. Wii, wii, jej, jak fajnie. Już level dziewiąty. Już level dziewiąty. Ja. Oho, tak, chodzimy jakieś trupie deski. Wii. Tak będzie szybciej. Nie! Oj, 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 oj. Bip. Nie, what? What? O M G. Tak chodzić? O, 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 ej, ej! Dobra, ja was żegnam. Będzie mamy tutaj taką, taką piu, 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 piu. Proce, możemy normalnie nią szczać. Ja was żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w shorcie odcinku lub live. Cześć!